Cześć siemanko, dzisiaj Kia Carens, 14 rok, wymiana chłodnicy wody. A co za tym idzie? Chłodnicy skrzyni automatycznej. Dlatego nie jest tanio. Najtańsza chłodnica dostępna kosztuje 550 zł i to jest cena dla nas po zniżkach w hurtowni. I teraz tak, kwestia wymiany. Zdejmujemy osłony, przedni pas, odkręcamy zamek, gdzieś tutaj dynda, kostki, kosteczki, odsuwamy klimatyzację, odsuwamy albo demontujemy, bo łatwiej było zdemontować, ale no jest czynnik w środku. A propos czynnika, w Carensie jest nowy czynnik 1, 2, 3, 4, czyli drogi czynnik. Kierownicę powietrza zdejmujemy, osłonę od spodu również oczywiście, wentylator, węże. Odsuwamy tutaj przeszkadzające elementy, także intercooler, kostki od rezystora wentylatora. Tak to wygląda z tej strony. No tutaj widać, że jakieś uszy, mocowania, jakieś osłonki. Z drugiej strony coś tam też jest ułożone. Analogicznie korek spustowy. Tutaj też dolot powietrza, fragment dolotu. Tak wygląda chłodnica wody zintegrowana z chłodnicą oleju w automacie. I tu jest takie wyjście, tutaj też. Do wyboru mamy chłodnicę bardzo dobrych producentów, NRF i takie tam lepsze, albo oryginał. Nie ma żadnych tanich chińskich zamienników, ponieważ ta chłodnica jest dwufunkcyjna, w sensie jedna funkcja, ponieważ tylko chłodzi, ale chłodzi i automat, i silnik, i płyn chłodzący. W związku z tym nie jest to tania chłodnica. Ta tutaj konkretnie się rozszczelniła w tym miejscu. No można było robić jakąś lepidupę i próbować to gdzieś tam naprawiać, ale nie uznaję takich rozwiązań. W ocenach mówiłem? Chyba jeszcze nie. No najtańsza 550 zł. No oryginał oczywiście dużo, dużo droższy. I dostępność tych chłodnic też nie jest od ręki, na półce, tylko na zamówienie. Ona już widać, że dołem się, zwróćcie uwagę, rozwarstwiała, już jest wygięta. No lata robią swoje, 11 lat. Co dalej? O, tutaj odłożony przedni pas. Niestety te śruby w takim Carensie 10-11-letnim już się ukręcają, więc wszystko gwintowanie, nasmarowane od razu, tak żeby to wszystko miało ręce i nogi. Tutaj zamek, tam jest linka dalej wypięta.
Tak to wygląda. Troszeczkę wszystkiego pociekło, także płyn chłodzący oczywiście świeży, trochę oleju do skrzyni automatycznej będzie trzeba dolać. A od spodu, moi drodzy, wygląda to tak. O, tutaj też korek spustowy z chłodnicy już jest widoczny. Wszystko poskręcane, te złote przewody to są nowe rurki, oryginalnie wyposażone w chłodnicy do automatu. Od spodu tak to wygląda, moi drodzy. Później trzeba będzie wszystko oczywiście umyć, wyczyścić, wydmuchać, żeby klient był zadowolony. Bo to w sumie dobre auto. No i pozdrawiam Was serdecznie z naprawy Kia Carens.